I wanna make up right now, now, now. I wanna make up right now, now, now. Wish we never broke up.
Witam w kolejnym odcinku grze Hunted Kuźnia Demona. Okej, co my tu mamy? Rozwalamy to coś. Podnosimy te fiolki. Tego nie biorę, to już też ten rozwalił. Caddoc. E. Złoto. O proszę, chodź, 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 chodź. O, ładnie tam dostał. Dobra, ten już nie żyje. Też. Biegniemy do przodu. Chodź, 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 tu, chodź tu, chodź tu. Możesz wy. Nie trafiłem, no. Znowu nie trafiłem. O, w tego to trafiłem, pięknie. Bo ten już nie żyje. Tego łucznika trzeba się pozbyć. Jeszcze jeden strzał musi dostać. Chyba już nie żyje. O, ten też już nie żyje. Idziemy. A z tego, tutaj tego. Jeden. Jak coś. Pa i bum. Dostał w ogóle któryś coś. Bum. Dobra. Się chowamy. Łohoho. Bum, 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 bum. Padać wy, padać. Możesz wy. R. Dobra. Tamci kusznicy. Najgorsi. Chciałem tamtego, zabiłem tego. <laughs> Tamtego nie dosięgnę tak dobrze. Dobra. Podchodzimy, to rozwalamy. Fiolkę zbieramy. To też rozwalimy. Z, musimy iść tutaj. A co będzie tutaj? Idziemy sobie tutaj. To. Kryształ będzie. I E. E. Aha, już podniosłem ten kryształ, dobra. Tam nic nie ma. Przechodzimy teraz sobie przez ten most. O, wykonałem już te zadanie. Teraz jakieś będzie nowe zadanie na pewno. Okej. I co teraz tutaj będzie? Z, musimy iść tam. Okay, wciskamy sobie E.
Dobra. Mały lag. Dobra, już działa. I tu tak. W Enter przypisz. Bo ja tu mam w ogóle 4T. Któryś mam dwa razy, tylko który. A, jedynka i trójka. To na jeden. To nie, to przypiszemy Enter. Na jedynkę przypiszę. Na jedynkę, ok. Nie. To na dwójkę chyba. Dwójkę to. Tak, no, dobrze. Nie, mi się już pomyliło w ogóle całkiem. To ma być na dwójce, Enter. I to musimy Enter. Na jedynkę. O, właśnie to. Tak, o. I teraz Enter, potwierdzamy. To mam mieć na trójce. A czwórka jest wolna. To w takim razie ja sobie... Nie, tego nie przypisałem do tego. Na trójkę. Enter. Dobra. I teraz sobie na magię bitewną przełączamy. Coś sobie mogę kupić. Dobra, niech będzie to, bo mi się czytać nie chce. <laughs> I sobie to daję na czwórkę. Dobra. O, i teraz będzie dobrze. Jeszcze raz Enter przypisz. Muszę coś jeszcze sprawdzić. Jedynka, dwójka, dobra, trójka. I teraz to po ile? No dobra, no to sobie wziąłem. Teraz na Caddoca przełączamy. Już mam 12 kryształów, to już to możemy mu kupić. Dajmy mu to na 4, bo to już też coś mam dwa razy, tylko co? Dobra, dajmy mu na czwórkę, dajmy mu. Dobra, na czwórkę. Enter potwierdzamy. Oj, dwa razy escape wcisnąłem, dobra. Teraz tam mam iść, a tutaj co jest? A nie, ten też mogę iść, no to w takim razie będzie jedno i to samo tutaj. Właśnie, jak widać, jest to samo. Fiolki, tutaj strzały. Podnosimy tą sobie bramę. I idziemy gdzieś sobie do przodu. O, już tam widać jakiegoś wroga, tylko że małe lagi. Dobra, chowamy się za to. Bum, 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 bum. Bum. A to czwórka to chyba działa na ten. Na miecz? Co to w ogóle? Wcisnąłem Q i co?
Jak to działa? Nie wiem w ogóle. Coś mam, jakby to się rzucało. Nie wiem w ogóle, co to jest. Nie wiem, jeden. Tam jedynka ma być. Q, taką właśnie, Q. Aj, tam wszystko mi się pomyliło, ale dobra, zaraz ich rozwalimy. Teraz trójka i tego grubego trzeba. Jeszcze raz. Szkurde, no. Bum. Dobra, ten leży. Tego grubego trzeba wymęczyć do końca. Tu jeszcze strzał. Okej, leży. Teraz tego. Jeszcze raz leży. Bierzemy tą manę, podnosimy, zbieramy sobie. O, co mi tam walnęło? Bum. Kryształ. Przyda się. R, podnosimy tą fiolkę sobie używamy. Są jeszcze kryształy, kryształy many. Jeszcze jest fiolka. O, co w ogóle leżało? No nie sprawdzałem. Dobra. Tarcza słaba. Tutaj Caddoc już walczy, jak widać. A ja już mu w tym pomagam. Dobra, leży. Łuk. Tam nie chcę. Biegniemy sobie tutaj dalej do przodu. Łuk nie chcę. I tu manna, przyda się. A mam na full. Tu jakiś łuk? Nie chcę. Ze średnią. Chociaż coś... A nie, ten ma duże te, siłę ma. Dobra. Biegniemy. Tarcza. Nie chcę. Ja posiadać lepszą. Dobra. I co tu będzie? Save, save, save. Dobra, i to, i teraz nie, jeden i Q. O, ależ nie zdążyłem. Dobra. Tam zaraz jakiś padnie. Jeszcze tam kogoś. O, nie zdążyłem, chciałem im z czaru walnąć. No nie.
Muszę podejść bliżej, tylko fiolkę użyjemy, tą podniesiemy. Aha, to mnie tamten tak nawala. Dobra, już mnie tak nie będzie nawalał. Nie musiał strzelać, to by sobie pożył jeszcze troszkę. Ja się muszę schować z tą czwórką. Co to by było? Dobra, lepiej nie, bo tu już biegną. Tylko tę pociągnę tak, tarczy już nie ma. Dobra, na jedynkę zmienię. Temu Cadocowi troszkę pomogłem. Dobra, ten leży. Tamten również leży. Złoto. Mana przyda się. Zaraz tamci, zaraz. Tak chcecie, żebym was zabił. A proszę bardzo. Kolejny. A proszę bardzo. Dobra. Fiolkę jedną używamy. A to co to? No fiolkę ponosi. No mam miejsce wolne. Dlaczego mnie nie podniesie? Nie wiem. Dobra, tak mniejsza z tym, zaraz i tak będzie jakaś kolejna. Nie chcę takiej tarczy. Mana. Nic nie ma. Tutaj coś jeszcze jest. Nie wiem co to. A, mam full teraz tych. Gdzie to jest? Aha, bo mogłem tędy przejść. Dobra, no okej. Biegniemy teraz sobie tutaj na górę. I co tutaj mamy? Znowu będziemy się strzelać, bo są takie osłony. O, tam są takie machiny. Dobra, zaraz się długo nie poszczela tam. Dlaczego daję kół i tak nie działa? Nie wiem. Ale i tak już go rozwaliłem i teraz tej machiny będą z tej strony, tu będą wychodzić, a z tej machiny będą chciał ich zabijać. Na pewno. On się zmienił, a chyba było to samo, to co miałem. Oj, teraz, oj, o, jak widać, już są. Chodźcie, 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 tylko tutaj dobrze, muszę nacelować sobie tą wysokość taką. Później na tej samej strzelać, tylko że teraz on ich podniósł. Musimy inaczej. Dobra. I teraz ich porozwalamy sobie tutaj ładnie, pięknie. Lecą tam kolejni. Tam ci sobie tam są.
Rozwalamy ich. O, tam. Tylko w nich dobrze natrafić. To raz dwa będą padać. Tylko dobrze trafić w nich. Troszkę wyżej, o tak, mniej więcej, o gdzieś tak, nie wiem. Tam jest jeden, kolejny tam. No dawaj, tam zaraz powinien zginąć. O, chyba już zginął, no zginął. Ile ich będzie? I tak wiedzą, że szans nie mają, to po co idą? No, dawaj, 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 dawaj tam. Ja tylko strzelam tam na pałę, gdzieś tam, nie wiem. Nawet nie podejdą, tutaj już leżą. O, padajcie wszyscy, szybko kończcie się, bo nie chce mi się was zabijać. Dobra. Popadali tam. Troszkę. Nie wiem, Mi się nie chce tak strzelać, to nudne jest. Tu jeszcze coś zebrać. Co się da. Okej, padł. Biegniemy teraz tutaj. 3. Zaraz może tam ładnie dostać, tylko zaraz. Aha, tutaj jeszcze jeden jest. Okej, leży. Tu jeszcze ktoś przyjdzie? Nie wiem. Z. Tam. <clears throat> Nic nie widzę. Na razie nic nie ma. Więc biegniemy sobie tutaj do przodu teraz. A tutaj co będzie? Tam musiałem iść. Aha. Tutaj coś będzie z tego. Na przykład mogę coś fajnego z tego dostać. Kciuk na przykład. O. Co mi tam to da w takim tym? Teraz w tamtym różowym. Nie wiem, co mi to da. Chętnie bym to zamienił, tylko jakbym wiedział, co mi to daje. Nie, ale wezmę tam sobie. Bum. Nie, dobra, idziemy sobie do przodu. Tutaj wyżej. Biegniemy, biegniemy. Tam już nic nie ma. Z, gdzie miałem iść? Aha, tutaj. Podnosimy to.
Okej, co my teraz tutaj musimy zrobić? Co to jest, nie wiem co. Aha, tutaj sobie... A, tego nie, to trzeba rozwalać. Zadziała mi się. Aha, tutaj tędy. Okej. Tam coś jest? Nie. Myślałem. Fiolka. Jeszcze tutaj. Teraz co, w dół muszę iść? Ta, w dół. Jeszcze niżej. Rozejrzę się naokoło, tutaj nic nie ma. Nic nie ma. To możemy iść do przodu. Biegniemy, biegniemy. Teraz będziemy po tym sobie przechodzić. Save. Rozwalmy sobie to. To. Nie, nie chcę takiego czegoś. Z, musimy iść tam. Tu jest jakieś złoto. To rozwalamy. To. I to. To jest jakaś ta dusza, ciało, nie wiem. Ej, przez przypadek poniosłem. Ja nie chcę tego. Ja chcę ten. No, uff. Jakby tak mi na przykład zniknął czy coś. Abym się wkurzył. Tam to trzeba rozwalić, o to. Dobra, rozwalone. Trójeczka i rozwalamy to. Noż kurde. Co to się tak na mnie rzuciło akurat? R. Gdzie jest fiolka many? Tu jest fiolka życia. No nie. Padaj tam w końcu. Nie, na mnie, tylko na Cadoka. Na Cadoka. To dawaj, dawaj, dawaj. Idzie teraz i teraz ma nie trafić. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Coś tu wypadło? Złoto. Ups, gdzie to, gdzie to, gdzie to, gdzie to? Gdzieś tam. O, gdzie to się tam kręci? Ciągle gdzieś się teleportuje. Gdzie to teraz? Tutaj. A teraz będzie gdzie? No dawaj, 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 dawaj. Teraz tu. Gdzie to? Tu. No, już tego nie widzę. Chwila. Zaraz to gdzieś rozwalimy. Nie, to już się rozwaliło chyba.
Nie wiem, tam mniejsza z tym. W ogóle takie są dziwne, takie strzały idą jakby takie różowe. I tam nad tym, nad moją ilością strzał jest jakaś tam u góry takie jakby na różowe trochę. Coś tam, ileś coś tam pisze. Na przykład teraz pisze 19, przed chwilą było 20. Jak strzelam, to się odejmuje. I co? Teraz są silniejsze strzały, później będą jakieś słabsze, czy co? W ogóle nie rozumiem tego za bardzo. 1, Q, 3, Q, Q. Nie zdążyłem. Q, dobra, leży. Gdzie to coś teraz będzie? Tam. Tam tak w górze ma takie te silne, takie te strzały. Tu jest jeszcze jedna fiolka. Okej, tu gdzieś było złoto. Podnosimy te złoto. Się kryjemy. Chodź, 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 chodź. Okej, to już leży. Złoto podnoszę. Tam zaraz podejdziemy. Tu nic nie ma. Okej. Nic nie ma. Fiolka many. Jakiś łuk. Nie wiem, czy wziąć. Bo w ogóle tam to już mam 15 i co, później będą słabsze strzały? Chyba wezmę sobie. Biorę. W ogóle mam większe te siłę. Nie wiem, sam już. Niech będzie tam. <laughs> Idziemy do przodu. A to się rozwala. Okej, biegniemy dalej. To się zaczyna wydawać łatwe. Pomijam ten przerywnik. No i save, kończę na tym ten odcinek. Dzięki za obejrzenie. Cześć.